Wiecie, ilu ludzi mi mówi, nie głosowałem całe życie, a teraz zagłosuję? Ilu ludzi na spotkaniach mówi mi, czterdzieści lat nie głosowałem, piętnaście lat? Wciągamy ludzi z powrotem do demokracji. Sprawiamy, że im się znowu chce chcieć, że oni mają, czują, że mają na coś wpływ. To jest najpiękniejsza robota, jaką można w polityce zrobić. Nie wszczepić wam mój mózg, tylko sprawić, żeby wam się chciało użyć wszystkich waszych zdolności, talentów i siły do tego, żeby Polskę zmienić na lepsze, zgodnie z waszymi przekonaniami. Uaktywnić, uruchomić, sprawić, że zmartwychwstanie w nas obywatelskość. Fenomenalne zajęcie. Te wybory możemy wygrać pięcioma głosami, a możemy je dziesięcioma przegrać. Więc bardzo was zapraszam do pełnej mobilizacji. Nie dajmy się przykryć tej wojnie psychologicznej. Nie dajmy sobie opowiedzieć, że już karty są rozdane, bo one nie są rozdane i zróbmy w przyszłym tygodniu trzydzieści procent. Jesteśmy w stanie to zrobić. Jesteśmy w stanie to zrobić. Możemy. A jeśli nie zrobimy, to pretensje będziemy mogli mieć tylko i wyłącznie do siebie. Tylko i wyłącznie. Kochani, wszystko w naszych rękach. Damy radę.